Kochasz, tak żeby wszystko było jasne.
Myślą musi być jak jest, w swoją stronę.
Zapraszam na 23. Festiwal Kabaretu Koszalin 2017. Słuchajcie, w tym roku jest okazja, żeby pojechać na wakacje za granicę, nie ruszając się z Koszalina. Taką szansę daje nasz festiwal, gdzie będziemy poruszać się po przestrzeni bananowej republiki. Wszelkie podobieństwa są oczywiście zupełnie przypadkowe. Bawić nas będą Kabaret Moralnego Niepokoju z Robertem Górskim, Kabaret Młodych Panów, Kabaret Rak, Jurki, Nowaki, Ewa Błachnio, Michał Wójcik, Zanim Rumru, no i jako gospodarze Koń Polski. Przy okazji serdecznie dziękuję Urzędowi Miasta w Koszalinie za wsparcie, a także Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Zachodniopomorskiego. Nie możecie tego przegapić. 23. Festiwal Kabaretu w Koszalinie na żywo w sobotę o 20, a w telewizji Polsat o godzinie 20 w niedzielę.
Zatańcz ze mną tu i tam, i tam, i tu. Obudź się! Razem pięknie będzie.
Proszę, please, you speak English.
Soldiers, we have to attack our enemy in Kaliningrad. We have 2 brigades, 100 tanks and 50 helicopters. We don't have much time, so let's start right now.